Witam koleżanki i kolegów chomików. Dziś chciałbym poruszyć temat ściśle powiązany z pieniędzmi, a mianowicie podatki. Wiadomo, że podatki trzeba płacić, ale jak radzą sobie z tym najbogatsi ludzie na świecie? Z dzisiejszego filmiku dowiecie się, jak sprytni miliarderzy podchodzą do zobowiązań podatkowych. Posłuchajcie uważnie, bo tego warto się dowiedzieć. Nie można opodatkować udziałów w firmie, bo jest to niezrealizowany zysk.
Cannot tax billionaires on the shares that they hold in a company because it is an unrealized gain.
Nawet jeśli masz setki miliardów w akcjach, Urząd Skarbowy nie może położyć na tym łapy, dopóki ich nie sprzedasz.
You're worth 300 billion, but we can't tax you on those stocks because you haven't sold the shares.
Jest to twoja potencjalna wartość, ale właściwie to nie posiadasz tych pieniędzy. Masz coś i jednocześnie tego nie masz.
So you don't have the money, right? But you're worth the money, but you don't have the money.
Rozumiem taki argument, że jest to zysk niepewny.
And I understand the argument.
W każdej chwili rynek może się zawalić i wylądujesz z niczym.
They go like, no, you don't have it. It's just what it's worth. It could also crash and then you have nothing. So we can't tax you on it.
Dlatego udziałów nie da się opodatkować.
Then Elon Musk offers to buy Twitter.
Ale z jakiegoś powodu w drugą stronę to już nie działa.
And then he says, I'm putting up my Tesla stock as collateral.
Gdy Musk kupował Twittera, zgadnijcie, co zaproponował jako zabezpieczenie transakcji.
He now goes to private equity and banks and other rich people and whatever. He goes like, can you guys borrow me the money to buy Twitter?
Prosił wtedy grzecznie banki, fundusze inwestycyjne i innych miliarderów o pożyczkę, bo sam nie chciał pozbywać się ani jednej ze swoich akcji.
And then he's like, I want to buy Twitter because I don't want to sell any of my Tesla shares. So I want to use your money to buy Twitter. And then it's like, but then they're like, what are we loaning it against?
A co dostaną na zabezpieczenie?
And he's like, well, my Tesla shares.
No jak to? Rzeczone akcje Tesli. No to zaraz, jak to w końcu jest?
Then I'm going like, wait, wait, so you can buy a share based on what you have.
Musk może coś sobie kupić, używając swoich akcji, a potem twierdzi, że w zasadzie to ich nie posiada, więc nie można go opodatkować.
Yes. But when we want to tax you, you can say, I don't have it.
To taka zabawna gra, w którą mogą grać tylko miliarderzy, bo cały majątek mają utopiony w czymś tak ulotnym jak udziały, a jak normalny człowiek zarabia pieniądze jako pensję, to można go normalnie opodatkować.
It's such a fun game that billionaires get to play because all their money is in that, right? Like if you earn your money as a salary, then your money just gets taxed. That's it.
W kręgach finansowych to się nazywa grą na wyższym poziomie. To oczywiście mało kto ma stosy akcji w dużych firmach, których może użyć do zabezpieczenia kredytu. Strategia jest całkiem sprytna, nie sądzicie? Doskonale pokazuje, że z perspektywy podatkowej cena i wartość mogą się drastycznie różnić. Dzięki za oglądanie. Idę szukać więcej fajnych filmików, więc nie przegapcie kolejnych odcinków. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do usłyszenia. Witam finansowo zorientowane chomiki. Czy jesteście zadowoleni ze swojej pracy i generalnie z życia? Przypuszczam, że wielu z Was przyzna, że chciałoby czegoś lepszego. Cóż, poprawa jakości życia często wymaga opanowania bardzo konkretnych umiejętności, ale może warto, skoro stawką jest lepsza egzystencja. Usiądźcie wygodnie i posłuchajmy razem dzisiejszego filmiku. Kiedy zacząłem spotykać się z Martą, nigdy nie prosiła o drogie rzeczy.
When I started dating Martha, she never asked for expensive things.
Zawsze była wdzięczna i wyrozumiała.
She was always grateful and appreciative.
Niczego ode mnie nie wymagała, ale być może właśnie dlatego chciałbym jej dawać więcej i więcej, w przeciwieństwie do kogoś, kto ma oczekiwania.
Her not demanding has made me want to give her more and more and more. Dude, you know, right?
To najgorsze, co może być.
Versus somebody who's expecting. No, it's the worst. It is the worst.
Żebyś wiedział, kiedy mieszkaliśmy w Los Angeles, często narzekałem na mieszkanie, chociaż płacili za nie moi rodzice.
I remember when I was in LA and I was complaining about an apartment that I had, and my mom and dad
Were paying for it.
Kiedyś wspomniałem mamie, że warunki w mieszkaniu są okropne.
And I was like, "Mom, this is crap. This place looks ugly as hell."
Mama wtedy spojrzała na mnie i powiedziała: co się z tobą stało?
And she looked at me, she goes, "Dude, what happened to you?
Nie dziękujesz Bogu, że w ogóle masz gdzie mieszkać?
Do you not thank God that you're even there?"
To do mnie trafiło.
And I changed my mind.
Od tamtej pory regularnie sprzątałem i dziękowałem Bogu za to, co mam.
Every day would clean the floors and thank God for it. Wow. Not even a few months later, I was able to go and afford another apartment.
Wow, już po kilku miesiącach mogłem sobie pozwolić na lepsze mieszkanie. To mnie czegoś nauczyło.
So it taught me, it's like, how do you expect to get more from God when you're treating what he already gave you like crap?
Jak mogę oczekiwać więcej od Boga, skoro to, co od Niego dostałem, traktuję jak śmieci? To samo dotyczy związków.
And that comes with your relationships. A lot of people walk on people they love because they're comfortable.
Wiele osób źle traktuje swoich bliskich jakoś tak z przyzwyczajenia, ale każdego dnia trzeba doceniać wszystkie osoby w naszym życiu.
And that's so bad. We should really, really cherish them even more.
Głębokie myśli. Docenianie tego, co się posiada, nie oznacza zadowalania się obecnym stanem rzeczy, ani niechęci do posiadania więcej. Wręcz przeciwnie, wdzięczność za to oznacza, że człowiek będzie także cenił wszystko, co zdobędzie w przyszłości. Takie nastawienie sprzyja rozwojowi i pomaga w osiąganiu celów. Nie mam na to dowodów, ale nie mam też wątpliwości, że pozytywne myślenie ma taki wpływ, bo widziałem to już nieraz. Bądźcie wdzięczni za to, co macie, a jestem pewien, że wasze szczęście jeszcze bardziej się do was uśmiechnie. Dzięki za oglądanie. Pamiętajcie, chomiki to siła. Jeden za wszystkich i wszyscy za jednego. Do zobaczenia w następnym odcinku.